Słyszałaś o tym, że CKM umieścił Cię na liście polskich najseksowniejszych kobiet?
Nie, ale bardzo mi miło w takim razie.
A czujesz się sexy?
Momentami.
Kiedy?
Prywatnie.
<laughs> W sypialni. <laughs>
Nie, prywatnie. No, kiedy są momenty, że ktoś ważny na przykład sprawia, że czuje się w ten sposób. Wydaje mi się, że każda kobieta ma takie dni, kiedy czuje się bardzo atrakcyjna i ma duże poczucie własnej wartości. A są dni, kiedy niezależnie od tego, jak wygląda, nawet jeżeli wygląda fenomenalnie, to widzi się zupełnie w jakiś taki wypaczony sposób.
Powiedziałaś mi kiedyś, że nie uważasz się za piękność.
Nie, absolutnie. Zresztą według chyba żadnych standardów nie jestem piękna, bo ani nie jestem wysoka, ani nie jestem jakoś super szczupła, ani też nie jestem bardzo kształtna. Może można powiedzieć, że jestem inna, że mam taką oryginalną, nie do końca określoną urodę, co moim zdaniem jest moim atutem w moim zawodzie. Rozmawiałyśmy o pięknościach, ty mówiłaś, że tobie się bardzo podoba Bardot. Na przykład ja uważam, że Bardot była piękna, ale nie jest to osoba, którą bym wymieniła jako największą piękność. Bym wymieniła Elizabeth Taylor, która była i przy kości, i niezbyt wysoka i tak naprawdę była według wszystkich źródeł, nawet samego Bartona, zbyt owłosiona podobno, czyli za czarne włosy, za dużo brwi. I to jest kwestia gustu, a uważam, że była najpiękniejszą kobietą na świecie.
A co ty w sobie lubisz?
Wiesz co, wydaje mi się, że moje oczy. Oczy to są takie okna do duszy i bardzo dużo mówią o człowieku. I wiem, że zależnie od makijażu mogę mieć, jeżeli w ogóle nie mam pomalowanych oczu, mogą być bardzo neutralne i młode, a jeżeli się bardzo pomaluję, to mogę na przykład zyskać 10 lat.
Oczy. No dobrze, a jeśli chodzi o charakter, co w sobie lubisz?
Wiesz co, to jest największa moja wada i zarówno moja największa zaleta, bo myślę, że wrażliwość. To jest moim zdaniem zaleta, bo z tej wrażliwości się bierze pewnie to, że jestem w ogóle tym, kim jestem. I dobrze mi z tym, że jestem wrażliwa na świat, na ludzi. Mimo że podobno mam zupełnie <laughs> inny wizerunek. Może przez to, że jestem ciemna, nie wiem. A z drugiej strony to jest moja największa wada, ponieważ ludzie wrażliwi mają trudniej w życiu i I nie potrafią być tak naprawdę szczęśliwi nigdy.
Ale ty chyba jesteś szczęśliwa teraz.
Tak naprawdę było bardzo dużo momentów w moim życiu, w których czułam się szczęśliwa i mogę na przykład powiedzieć tak, no, dziś jestem szczęśliwa, ale wszystko się tak bardzo zmienia i życie jest tak nieprzewidywalne. Ja myślę, że jestem tego zresztą żywym dowodem, że życie jest kompletnie, nie da się zaplanować i może różnie zupełnie się poukładać. Że wolę nie mówić o szczęściu, żeby nawet nie zapeszyć chociażby.
A mówiąc, że życie może tak bardzo zaskoczyć, masz troszkę na myśli ten przykry wypadek, który na jakiś czas wyjął cię w ogóle z życia zawodowego?
No, wiesz, no na pewno w bardzo dużym stopniu to ukształtowało moją psychikę teraz, bo faktycznie jak jest dobrze, czy jak czuję, że jest fajnie w moim życiu, to bardzo się boję tego momentu, ponieważ ten wypadek był takim szokiem i tak kompletnie niespodziewany i tak odwrócił wszystko do góry nogami i niestety uprzykrzył mi życie na bardzo długi czas, że wolę podchodzić do wszystkiego z ogromną rezerwą.
A czy gdy zdarzył się ten wypadek, który sparaliżował ci nogę, nie miałaś możliwości nawet chodzenia przez jakiś czas, czy miałaś takie poczucie, okej, to koniec?
Wiesz co, momentami tak, ponieważ niestety prognozy na początku były bardzo słabe. Pierwsze miesiące były tak naprawdę walką o to, żebym w ogóle nie była kaleką, bo jakby ludzie nie wiedzą o tym, ale to był bardzo poważny wypadek i bardzo poważny uraz, który tak naprawdę nie jest wyleczony, ani moja noga nigdy nie będzie zdrowa. Więc to nie było jakieś tam złamanie. Ja byłam o kulach przez 9 miesięcy pierwszy raz, potem trochę chodziłam, ale ledwo i znowu byłam o kulach. W sumie 1,5 roku byłam wyjęta z pracy, z życia, z chodzenia.
Straciłaś coś przez to?
Wiesz co, zawodowo straciłam strasznie dużo. To znaczy w ogóle to są nie do obliczenia rzeczy, ponieważ to był moment, kiedy ja byłam tuż po obławie, byłam tuż po tym, jak zrobiłam Las Vegas, Luck był emitowany. Tak naprawdę i w Stanach, i w Polsce propozycje przychodziły non-stop. A potem jakby to zniknęło, no bo jakby ludzie uznali, że właściwie mnie nie ma. Bo to nie jest tak jak z normalną pracą, że można sobie wziąć urlop i wrócić po roku. To jest tak, że moment mija po prostu. I w Polsce myślę, że bardzo dużo na tym straciłam.
A ten wypadek zweryfikował też sytuację w twoim życiu prywatnym?
Myślę, że w dużym stopniu na pewno, ale moi najbliżsi przyjaciele super się jakby sprawdzili w tym i są dla mnie jak rodzina po tym czasie, bo mam przyjaciela, który przyjeżdżał do mnie ze Stanów, żeby móc ze mną pobyć parę dni i mnie wesprzeć na duchu. Zrozumiałam też, co jest ważne. Nauczyłam się bardzo dużej pokory, ale pokory wobec tego, że tak naprawdę jeżeli jest jedna rzecz fajna w moim życiu, to muszę się nią cieszyć, a nie myśleć już o kolejnej. Na przykład teraz robię film, gram główną rolę, a ja już mam histerię od tygodnia, co jest następnego.
I uczę się, że nie można w ten sposób podchodzić do życia, bo przez to się w ogóle nie cieszę tym, że jestem na obecnym planie chociażby.